Co nowego w listopadzie w Canal Plus Online? Trzeci sezon hitowego The Office PL, polskie filmy o rodzinnych sekretach, nieśmiertelny Tom Cruise i nowy serial z gwiazdą Breaking Bad. Na zewnątrz zimno, mokro i szaro i nic tak porządnie nie rozgrzewa jak solidna dawka śmiechu oraz tekstów, które jakby ktoś walnął na żywo, wszyscy normalnie z miejsca by się odpalili. I tak się składa, że w najbardziej wyczekiwanej serialowej premierze listopada, trzecim sezonie The Office PL nie brakuje ani jednego, ani drugiego. Jednym z najciekawszych elementów, który wyróżnia polskie The Office na tle swoich poprzedników, jest koncept dwóch szefów, skutkujący bardzo ciekawą dynamiką między Michałem a Patrycją, którzy stale konkurują ze sobą o popularność.
A co ty masz na pulpicie Eminema?
Co? Marcin Wójcik, no. Ani mru.
A komu niby miałabym mówić?
W poprzednich odcinkach walczyli o posadę w centrali w Warszawie i awans ostatecznie otrzymała Patrycja, co tym bardziej podkręca tutaj ich przepychankową dynamikę. Ale też sprawia, że w tym sezonie część akcji rozgrywa się właśnie w stolicy. A to oznacza, że stawka jest wyższa niż kiedykolwiek wcześniej i Patrycja, żeby dobrze wypaść, stawia przed zespołem Kropliczanki karkołomne zadanie. Opracowanie, wprowadzenie na rynek, a także wypromowanie nowego napoju energetycznego. Jak myślicie, jakie są szanse na to, że Dawid Podsiadło znowu zostanie jego twarzą? W trzecim sezonie siedlecki zespół Kropliczanki na stałe wzbogacą dwie nowe postaci. Kasia to depresyjna pracowniczka HR-u, która, jak możecie się spodziewać, nie będzie miała tutaj lekko i dosłownie będzie gasić kulturowy pożar za pożarem. W tę postać wciela się moja ulubiona Małgorzata Gorol, znana z fenomenalnej roli w Siubuku. Jeśli chcecie posłuchać więcej o tym filmie i dowiedzieć się, dlaczego warto go zobaczyć, obejrzyjcie ten odcinek nowości. Zobaczymy też Mateusza Króla, którego możecie kojarzyć z komedii Kryptonim Polska, jako Tomka zwanego Reganem, kuzyna Bożenki, który zastąpił Łukiego jako kierowcę. Gościnnie pojawią się również Julia Wieniawa, Tomasz Sapryk, Maciek Musiałowski, Paulina Gałązka i internetowy celebryta Mega Ostry. Oczywiście w trzecim sezonie nie zabraknie sztandarowego, cringe'owego humoru, z jednej strony z pewną czułością obnażającego absurdy codziennej pracy biurowej, a z drugiej wcięty i satyryczny sposób komentujący rodzimą mentalność, nie bojąc się przy tym poruszać kontrowersyjnych tematów. Super dobra wiadomość dla fanów Darka Wasiaka, uber patrioty z nieodłącznym kapowniczkiem, bo w tym sezonie za wszelką cenę spróbuje wrócić do łask szefa. Poznamy też w tym sezonie lepiej jego życie prywatne i odwiedzimy mieszkanie, które ma na wynajem. Są tu jacyś fani Adama Woronowicza? No pewnie, że są. Jak coś, to łapka w górę, to pokażcie, ile nas jest. Premiera trzeciego sezonu The Office PL już 3 listopada i co piątek na platformę trafią 3 nowe odcinki. Koniecznie dajcie znać, jaki tekst Darka albo fail Michała z dotychczasowych sezonów najbardziej zapadł wam w pamięć.
Zostajemy w oparach specyficznego, absurdalnego humoru, bo właśnie to jest znakiem rozpoznawczym reżysera Grzegorza Jaroszuka, twórcy wielokrotnie nagradzanych komedii Opowieści z chłodni oraz Kebab i horoskop. Jego najnowszy komediodramat Bliscy to historia enigmatycznego ojca, który przerywa lata milczenia i oznajmia dzieciom, że ich mama zniknęła prawdopodobnie z powodu swojego uzależnienia od hazardu, o którym żadne z nich wcześniej nie wiedziało. I tak oto ekscentryczna rodzina, mimo iż kompletnie nie potrafi się ze sobą dogadać, jednoczy się po latach i zaczyna prywatne śledztwo. W jego trakcie stopniowo odkrywają rzeczy na temat sekretnego życia mamy, które kompletnie nie mieści im się w głowie. Bliscy to film, którego humor wynika z świadomie powolnego tempa i oporności bohaterów wobec intrygi, która ewidentnie zdaje się ich przerastać. A jednak z czasem film stopniowo zaczyna chwytać za serce dzięki subtelnym rolom Olafa Lubaszenki, Adama Bobika, którego możecie kojarzyć jako Łukiego z polskiego The Office, oraz Izabeli Gwizdak. Mi osobiście bardzo tutaj podobała się rola Piotra Żurawskiego jako lekko cwaniakującego i wcinającego dosłownie kilogramy pestek słonecznika gościa, który prowadził z mamą tajemnicze interesy i z czasem zaczyna pomagać naszym bohaterom. Tajemniczą przeszłość bliskiej osoby próbuje rozgryźć również bohater Wyrwy z Tomkiem Kotem w roli głównej. To adaptacja powieści Wojciecha Chmielarza, którego możecie kojarzyć jako współautora hitowego serialu Canal Plus Żmijowisko. Fabuła rozpoczyna się, gdy żona wiecznie zapracowanego Maćka ginie w wypadku samochodowym, zostawiając go z dwójką córek. Zrozpaczony obwinia się za jej śmierć, ale gdy okazuje się, że okoliczności skrywają w sobie wiele tajemnic, odkrywa, że ukochana prowadziła podwójne życie i tak naprawdę nic o niej nie wiedział. Jak możecie sobie wyobrażać, wstrząsa to głównym bohaterem i zamiast przygotowywać się do pogrzebu i wspierać emocjonalnie dzieci, wyrusza w podróż, aby ustalić, czy to rzeczywiście był wypadek, czy może popełniła samobójstwo. Mimo trudnego tematu Wyrwa jest filmem pełnym swego rodzaju humoru, wynikającego z nietypowego sojuszu, który bohater nawiązuje z kochankiem swojej żony, zblazowanym aktorem, w którego wciela się tutaj świetny Grzegorz Damięcki. Mimo dosyć oczywistej niechęci do siebie, która objawia się chociażby wiecznymi docinkami albo rękoczynami, panów jednak łączy żałoba po utracie bliskiej im osoby oraz obsesyjna chęć rozwikłania zagadki jej śmierci, aby znaleźć ujście dla swoich wyrzutów sumienia i smutku. O ile dwa poprzednie filmy o rodzinnych dramatach opowiadały całkowicie fikcyjne historie pełne zwrotów akcji, siłą prawdziwego życia aniołów jest to, że fabuła inspirowana jest osobistymi doświadczeniami odtwórcy głównej roli Krzysztofa Globisza. Aktor w 2014 roku doznał rozległego udaru mózgu, w stanie krytycznym trafił do szpitala i przez długi czas nie było wiadomo, czy kiedykolwiek uda mu się odzyskać sprawność mózgu. Akcja filmu rozgrywa się na dwóch płaszczyznach czasowych. W pierwszej otrzymujemy portret psychologiczny małżonki aktora Agnieszki, w którą wciela się jak zwykle świetna Kinga Preis, która mimo mało obiecujących rokowań nie traci nadziei na powrót męża do zdrowia.
W drugiej fabuła w realistyczny sposób rekonstruuje intymną walkę aktora podczas rehabilitacji, gdy na nowo uczy się samodzielnie poruszać oraz mówić. W jego prywatnej walce wspierają go przyjaciele i na ekranie zobaczymy także tuzy polskiej kinematografii Annę Dymną oraz Jerzego Trelę. A jest to tym ciekawsze, że film wyreżyserował Artur Więcek, który dał polskim widzom jedną z najbardziej pamiętnych ról Krzysztofa Globisza, Anioła Giorgiano w filmach Anioł w Krakowie i Zakochany Anioł. Dobra, robimy przerwę od tych rodzinnych dramatów i przeskakujemy na najwyższy z możliwych biegów z najnowszą odsłoną jednej z najlepszych serii kina akcji, czyli Mission Impossible Dead Reckoning Part 1. Tym razem Ethan Hunt i jego ekipa wyruszają na morderczy wyścig z czasem i wpływowymi przeciwnikami, aby zebrać dwie połówki tajemnego klucza, który jest jedynym sposobem na powstrzymanie rewolucyjnej, świadomej sztucznej inteligencji, zanim ta raz na zawsze wpłynie na losy świata. W odróżnieniu od wielu popularnych franczyzn, jak w zegarku wypluwających kolejne części, każde nowe Mission Impossible jest autentyczną ucztą dla zmysłów i pozycją obowiązkową dla kinomanów, nawet tych, którzy rzadko sięgają po tego typu kino. Bardzo cenię tę serię, a to dlatego, że przymierzając się do realizacji nowych części, twórcy wkładają masę pracy i serca, aby zaoferować widzom coś świeżego, za każdym razem przesuwając granice tego, co jest możliwe pod względem osiągnięć technicznych na praktycznych planach filmowych, jak i karkołomnej pracy kaskaderskiej. Mamy tu też skrupulatnie skonstruowaną historię z przemyślanymi i faktycznie zaskakującymi zwrotami fabularnymi oraz genialnie wyreżyserowane i wciskające w fotel sekwencje akcji. Oczywiście Tom Cruise nie byłby Tomem Cruise'em, gdyby nie próbował się zabić na planie, przy okazji bijąc jakiś rekord. I tym razem zobaczymy wywracający żołądek skok na motocyklu w ponad kilometrową przepaść. Słuchajcie, jakby tego było mało, to zobaczymy tutaj także fenomenalny finał w Orient Expressie, na potrzeby którego prawie wysadzono zabytkowy most szynowy w Polsce i wokół czego wybuchła cała afera. Koniecznie poczytajcie o tym w internecie. Jako ciekawostka na ekranie również jest silny polski akcent i w sekwencji otwierającej zobaczycie znaną i lubianą twarz, czyli Marcina Dorocińskiego jako kapitana łodzi podwodnej. W serialu Breaking Bad Bryan Cranston wykreował jedną z najbardziej złożonych psychologicznie postaci w historii telewizji. I podobnie jak Walter White, bohater serialu Your Honor, którego drugi finałowy sezon pojawi się w listopadzie w Canal Plus Online, na każdym kroku staje przed niezwykle trudnymi wyborami. Fabuła rozpoczyna się, gdy syn praworządnego sędziego Michaela Desiato powoduje wypadek samochodowy, w którym ginie młody chłopak. Gdy okazuje się, że ofiara była dzieckiem bossów nowoorleańskiej mafii, bohater za wszelką cenę postanawia chronić syna przed pewnym odwetem i zatuszować jego udział. To nakręca spiralę kłamstw, która zmusza bohatera do ciągłego przesuwania swoich granic moralnych. W drugim sezonie spotykamy Michaela w więzieniu kilka miesięcy po tragicznych wydarzeniach finału pierwszej części, na skutek stracił całkowicie wolę życia. Dowiaduje się jednak, że jego wcześniejsze zbrodnie mogą pogrążyć jego najlepszego przyjaciela I postanawia temu zapobiec, pomagając FBI w rozpracowaniu mafii Baxterów. Ale jak możecie sobie wyobrażać, sprawy komplikują się jeszcze bardziej, gdy wychodzi na jaw, że córka Baxterów urodziła bohaterowi wnuka i technicznie rzecz biorąc on i mafiozi stali się jedną rodziną. Your Honor to serial, w którym każda decyzja bohaterów niesie ze sobą wielowymiarowe reperkusje. A dzięki temu Bryan Cranston po raz kolejny stworzył pamiętną rolę, za którą był nominowany do Złotego Globu i dosłownie nie sposób oderwać od niego wzroku. Pozostajemy w klimatach gangsterskich, ale tym razem nieco z przymrużeniem oka, z komedią sensacyjną Mafia Mamma z Toni Collette i Moniką Bellucci w rolach głównych. Gdy poznajemy Christine, zahukaną kurę domową, w jej życiu kompletnie się nie układa. W pracy szowinistyczni przełożeni jej nie szanują, ukochany syn wyjeżdża na studia i nagle wychodzi na jaw, że jej mąż, kompletny przegryw, regularnie ją zdradza. I właśnie wtedy otrzymuje zaproszenie do Włoch na pogrzeb dziadka, którego nie znała, i za namową przyjaciółki wybiera się w podróż w nadziei, że odreaguje, znajdując gorącego włoskiego kochanka. Kiedy jednak dociera na miejsce, okazuje się, że wpakowała się w sam środek mafijnych porachunków i co gorsza, dziadek zostawił rodzinne imperium w spadku właśnie jej. No i cały film próbuje odpowiedzieć na pytanie, czy bohaterka stanie na wysokości zadania jako nowa szefowa. Zaletą tego filmu jest rola Toni Collette, która świetnie bawi się na ekranie, gdy jej bohaterka na każdym kroku pakuje się w coraz większe tarapaty, ku swojemu zaskoczeniu odkrywając, że potrafi być bardziej asertywna, niż jej się wydawało, a wręcz agresywna. Która z premier najbardziej Was zainteresowała? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja nazywam się Karol Gajo z Popcornerd. Do zobaczenia w Canal Plus Online.
Oglądaj w serwisie streamingowym Canal Plus Online.